Loża Radiowa.
A w Loży Radiowej witamy starostę strzeleckiego Józefa Swaczynę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie starosto, zauważyliśmy od razu z Piotrem, że pan się ostrzygł. To specjalnie na wizytę pana prezydenta, jak rozumiem.
Nowa fryzura.
Nie, nie, nie. Już był najwyższy czas, a lubię dość długie włosy, ale żona mi już nie dała spokoju i naprawdę musiałem się ostrzyc. No i tak to jakoś nie wypada i później to widać, że mam długie włosy, bo jestem taki dość wysoki i to później są takie...
No bo hippie starosta to nie wypada.
Góruje pan nad wszystkimi.
No i widzę.
Panie starosto, jak się przygotowuje miasto czy powiat na wizytę prezydenta? Dużo z tym roboty?
No to znaczy, zależy, gdzie pan prezydent będzie wędrował. Pierwsze spotkanie chyba było w ubiegłym tygodniu w czwartek. To przyjeżdża delegacja i szef tej wizyty. To był pan Wiaderny z kancelarii prezydenta. No i oni tam takie schematy raczej mają. Pierwotnie miał przyjechać tylko i wyłącznie do Strzelec. Później się urodził Barut, a w ostatniej chwili była Góra Świętej Anny.
A kto proponował te dodatkowe miejsca? Kancelaria czy ktoś od was?
Raczej kancelaria chyba dlatego, że jak wiecie, w sobotę była kolejna duża uroczystość w Barucie poświęcona właśnie tym żołnierzom wyklętym. No i on chyba na podstawie tego, że to była ta impreza, troszeczkę się spóźnił, no i pojechał prosto do Barutu z Piotrówki.
Jak pan ocenia wizytę prezydenta w Strzelcach Opolskich? Jak pan ocenia przemówienie prezydenta?
No myślę, że to, co ja powiedziałem, przyjeżdża w końcu pan prezydent na taki teren wielokulturowy. On zresztą do tego nawiązał. Mnie osobiście jako przedstawicielowi mniejszości niemieckiej to przemówienie się bardzo podobało. Było wyważone, nie było gdzieś tam skierowane w taką czy drugą stronę. Po prostu naturalna wypowiedź pana prezydenta, tak jak to jest na tym naszym terenie i w moim powiecie.
A jeszcze prywatnie rozmawiał pan z prezydentem?
No, żeśmy rozmawiali na spotkaniu w gminie, tam było gdzieś, myślę, około 30 paru osób. No i też żeśmy mu zadawali różnego rodzaju pytania. No nas akurat interesowało, mój przewodniczący rady zwrócił uwagę na sytuację służby zdrowia, jaka zaczyna się już pogarszać. No a szczególnie patrząc na to, że rządowi zależy na więcej urodzeń, jest to po to też 500+. No ale co my z tego mamy jako powiaty, jak ja co miesiąc do mojej ginekologii i położnictwa dopłacam 100 tysięcy złotych, mimo to, że jestem drugim szpitalem, gdzie się rodzi najwięcej dzieci w województwie opolskim po szpitalu tutaj na Reymonta, więc ja z tego zasadniczego interesu żadnego nie mam i nawet to, że mam drugi stopień referencyjności, mam lekarzy, pielęgniarki w pełnej obsadzie 24-godzinnej, no jestem tak samo traktowany jak każdy jeden szpital w województwie, który ma pierwszy stopień referencyjności.
No jaka była reakcja prezydenta?
No pan prezydent nie znał tego tematu. My będziemy drążyć dalej ten temat i razem napiszę pismo do pana prezydenta, bo to tak nie może być, żeby Żeby dobry szpital, dobry oddział, no i na dzień dobry co miesiąc miał 100 tysięcy w plecy i to po prostu jest zła wycena procedur z Narodowego Funduszu Zdrowia. I to już my to sygnalizujemy dość dawno. No i no zbierasz splendory, a masz na minusie jesteś, no to coś nie tak.
A ktoś rozmawiał z prezydentem na temat dużego Opola, tego konfliktu? No bo przyjechali mieszkańcy Dobrzenia, wiemy, że wręczyli coś w rodzaju petycji, jakieś tam dokumenty i parę zdań z prezydentem zamienili już na placu Żeromskiego.
Tak, od tej strony, gdzie wchodzi pan prezydent, była ta grupa protestujących z Dobrzenia Wielkiego. Zresztą zachowywali się bardzo kulturalnie i mi się wydaje bardzo rozsądnie. I jak wchodził na plac pan prezydent, to się tam zatrzymał koło nich. No i to, co ja widziałem, to chyba wręczyli mu różnego rodzaju papiery, które dzisiaj chyba były potwierdzeniem w prasie, że o wielu rzeczach pan prezydent się okazało nie wiedział. No i tak to się stało.
No, prawdę powiedziawszy, pan prezydent chyba nie bierze udziału w procedowaniu tych decyzji. To inne kompetencje niż rząd jednak.
Nie. No tak, ale w jakimś sensie jest też wyznacznikiem tego, że ci ludzie tutaj przyjechali również po raz kolejny zdesperowani, żeby zaprotestować.
W swoim wystąpieniu prezydent odnosił się także do samorządności w naszym kraju. Jest pan zadowolony po tym, co powiedział, czy obawia się pan?
Oczywiście, że pan prezydent podkreślił, że jednak bez przedsiębiorców i bez nas tutaj na dole jako samorządów nie byłby ten postęp i ten rozwój. Zresztą był dość dobrze rozeznany w tych wszystkich sprawach naszego powiatu. Zresztą mówi, od lat jeździł z Krakowa drogą 94, jak nie było autostrady, do swojego wujka do Opola, więc ma pełny przegląd, jak te wioski nasze wyglądają cudownie i pięknie. Także za to nam dziękował również samorządom. Co jeszcze muszę podkreślić, że rzadko się to zdarza politykom z pierwszej półki, żeby podkreślić dużą rolę jednak w rozwoju poszczególnych regionów samorządowców.
Do rozmowy z naszym gościem wrócimy za chwilę.
Loża Radiowa.
A my wracamy do rozmowy z Józefem Swaczyną, starostą strzeleckim.
Panie starosto, czy prezydent miał jeszcze jakieś inne nieoficjalne spotkania wczoraj? Według pana wiedzy.
Nie, według mojej wiedzy to nie miał. Pojechał z Góry Świętej Anny, no gdzie pojechał to nie wiem, ale prawdopodobnie na lądowisko do Zdzieszowic. I ze Zdzieszowic startował do Warszawy.
A jakie wrażenie robi w takich bezpośrednich kontaktach prezydent?
To znaczy myślę, że pan prezydent nie jest za zbyt chyba takim ostrym człowiekiem. Czy jest dyskutantem? No oczywiście na niektóre problemy, które gdzieś tam było mu zadawane w wielu sprawach, no też nie do końca jest zorientowany, bo to tak nie jest prosto, że ktoś by tam zadał pytanie, że rolnicy mają problemy ze sprzedażą swoich płodów rolnych. Wiemy dzisiaj, że proceduje się ustawa, która będzie na to zezwalać.
Bo to też jest takie...
No, chyba nawet rząd teraz przyjął jakieś takie decyzje na temat tej tak zwanej sprzedaży bezpośredniej.
Oczywiście ja już parę lat temu byłem w Niemczech na takiej studyjnej tutaj za granicą podróży, tam widziałem 2 razy w tygodniu rolnik ubija sobie bydło wołowe, sprzedaje jak leci. W jakich warunkach to sanepid by go zamknął momentalnie zaraz.
Znaczy u nas.
U nas, tak. I tam wszystko funguje, ludzie przyjeżdżają, kupują i wszystko jest okej. No i, ale tak w gruncie rzeczy jest dość ciepłym człowiekiem, takim, że można z nim porozmawiać.
Czy przez to, że spotkał się z mieszkańcami w Strzelcach Opolskich w taki sposób nieformalny, bo akurat wręczono mu listy czy listę swoich żądań, rozładował tę temperaturę albo...
No i rozmawiano też.
Myślę, że on rozładował, bo wiecie państwo, ja byłem na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, kiedy Dobrzeń Wielki był w Warszawie na protestach.
No byliśmy też przed, rozmawialiśmy po komisji.
Tak jest, był pan redaktor też razem, to nawet wiceminister nie miał ochoty podejść do tych protestantów wtedy, jak myśmy tam byli. No tutaj pan prezydent zachował się bardzo fajnie, podszedł, odebrał tą petycję, również zresztą dostał brawa od tych tam protestujących z Dobrzenia, bo tam nie byli tylko ludzie, którzy, tam byli również, widziałem flagi w tej grupie PiSu jako ugrupowania, chyba Razem dla Polski też. Także to nie jest tylko po to, że ktoś tam próbuje to ubierać, że to jest interes mniejszości niemieckiej. To
Chociaż tam się wymieszały te tłumy. Ja myślę, że trudno założyć, że PiS będzie przeciw dużemu Opolu.
no teraz, a nie, ale tam akurat te grupy, no ale to pojedynci ludzie, którzy tam mieszkają w danej miejscowości, to też no nie za bardzo.
To mała szansa.
Czasem też muszą jednak, jak chcą żyć z tą społecznością, wiemy jak to jest na naszych śląskich wioskach, że jak się tam troszeczkę wychylisz i tak dalej, no to różnie może być.
A w tym temacie prezydent był zorientowany, czy nie?
W tym temacie akurat, zresztą to potwierdza dzisiejsza prasa, że chyba do końca nie był zorientowany. Zresztą te procedury omijają, patrzymy pana prezydenta, nie? I myślę, że w jakimś sensie musiał być zorientowany, bo nie wierzę, żeby ci doradcy mu tego nie przekazali, jak do nas pojedzie, że mogą na przykład z Dobrzenia przyjechać mieszkańcy protestować.
Był pan również z prezydentem na Górze Świętej Anny, tak? Przy pomniku.
Tak. Na Górze Świętej Anny pan prezydent sobie zaszedł gdzieś tam 50 metrów gdzieś od tych schodów szedł sam aż pod pomnik. Później wręczono ten bukiet, wieniec, no i złożył, uklęknął, pewno jakąś krótką modlitwę, no i wrócił z powrotem do nas.
To może łatwiej będzie teraz dostać jakieś pieniądze na to, żeby troszkę i pomnik wyremontować, może i amfiteatr.
My mocno w to wierzymy, mamy zapewnienie pana wojewody i który nam, że minister Sellin też, mamy dostać 20 milionów na renowację amfiteatru, pomnika i Z samej góry Świętej Anny, patrząc od tej restauracji Jeleń, aż na punkt widokowy tam.
Mhm. A przygotowaliście dokumenty związane z tym remontem?
Tak, przygotowujemy na przyszły rok, jest złożenie dokumentacji i projektu, także my jesteśmy przygotowani. My już
Czyli środki rządowe po prostu.
Ale
Tak, to będą...
Resortu Kultury.
to jest w 100% czy nie? Nie.
Nie. My coś musimy dołożyć, te parę milionów, ale to już jest coś, a uważam, że powinniśmy, to się należy również dla potomnych, że musimy wyremontować tą górę Świętej Anny, bo to jest obiekt niesamowity
No.
No jest to szczególne miejsce z różnych powodów.
i szczególne miejsce z różnych powodów i nie wyobrażam sobie, że za 5 lat, kiedy będzie stulecie trzeciego Powstania Śląskiego, żeby wyglądał w tym stanie, jaki on jest dzisiaj w tej chwili. On nie jest w najgorszym stanie, ale już te wszystkie wapienne schody, siedzenia, siedliska,
No, mówiło się też o osuwaniu się skarpy przecież.
no to też będzie wszystko badane, panie redaktorze, bo to musimy zbadać, bo jakby nie było, niedaleko biegnie Góra Świętej Anny, która, raczej, przepraszam, autostrada i ona mogła naruszyć konstrukcję tej całej skały.
No trochę roboty przy autostradzie było.
No.
Dziś gościem Loży Radiowej był Józef Swaczyna, starosta strzelecki. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Loża radiowa.